Ameryka po polsku dzisiaj łączy się z Polską, z Warszawą, z Mają Frykowską, aktorką, wokalistką, pisarką od niedawna również. Witaj, Maju.
No dzień dobry, tu śpiewam, tańczę, recytuję, rozumiesz, media w ogóle, autorka, tak, aktorka na pewno, szkołę skończyłam i z tym się bardzo mocno identyfikuję. Z pisarką byłabym ostrożna, oczywiście popełniłam taką książkę Pokonaj siebie i jestem bardzo z niej zadowolona, ponieważ też widzę, jaki jest oddźwięk na nią, więc oczywiście się absolutnie pod tym podpisuję, ale z, z tą pisarką to byłabym ostrożna. Natomiast piosenkarka to w ogóle jakaś historia przypadkowa, w związku z tym naprawdę ja wiem, że ta Wikipedia pisze wszystko, jak tylko popadnie, za chwilę jak coś zrobisz, to już producentem, w ogóle malarzem, pisarzem.
Mogłabym, mogłabym Cię, Maju, jeszcze nazwać raperką w związku z Twoim ostatnim Hot sixteen Challenge.
Tak.
<laughs>
Dziękuję, dziękuję. Też z tego jestem bardzo zadowolona, nie powiem, to było ogromne wyzwanie, aczkolwiek podjęłam je i
Dali mi siedemdziesiąt dwie godziny, ten tekst powstał pod wpływem chwili. Dali mi siedemdziesiąt dwie godziny, Hot sixty Challenge, dzięki mojej mili. Po stromej stronie ściany dzielne serca się wspinają, a słabe uszy drogi usłane różami mają. Dzisiaj strach zagląda w oczy doły, bierze w posiadanie wszystkie serca narody. Kto ma uszy, niechaj słucha, niechaj słucha, nadciąga wielka burza, tak zwana zawierucha. Ten, kto umie kochać, ten będzie trwać na zawsze. Jeśli Bóg jest z nami, to nie ma czego bać się. On nie pozwoli więcej z siebie się naśmiewać. Wejdą w odpocznienie czyniący Jego dzieła. Nie pieniądze, pycha, sława, lecz nadzieja, miłość, wiara, wszystko to, co nigdy nie umiera.
myślę, że stanęłam na wysokości zadania, a dzisiaj w tym zwariowanym świecie koronawirusa to było takie chwilowe odbicie po prostu od tej rzeczywistości, która niestety, ale no przygniata chyba nas wszystkich i to nas dopada, tak widzę cyklicznie co jakiś czas moich znajomych. Mnie również to spotkało i akurat to, ta nominacja sprawiła, że znowu mnie to podniosło, chce mi się, robię, działam, funkcjonuję i, i wróciłam do rzeczywistości, chociaż nigdy nie było sytuacji takiej, żebym się jakoś specjalnie przestraszyła samego wirusa, tak? Tylko bardziej tej epidemii strachu, która tutaj, nie wiem jak u was, ale u nas w Polsce była przerażająca i jest właściwie nadal, bo spotykam się z tym bardzo często, kiedy moje serdeczne koleżanki, przyjaciółki Nadal nie utrzymują kontaktów, ponieważ chcą jakby tej izolacji i zamknięcia, gdyż boją się oddychać. No. <laughs>
Ja myślę, że, ja myślę, że już tyle nas trzymają w zamknięciu, tyle nas trzymali czasu w zamknięciu, że, że po prostu aż dziwnie jest wyjść na zewnątrz i dziwnie się jest spotykać. I też czytałam gdzieś, że nie można ludzi oceniać tych, którzy się boją. Ja mam podobne podejście, trzeba wracać do świata z koronawirusem również, bo on nie zniknie tak czy siak, więc będzie funkcjonował.
Dokładnie.
Okazuje się, że nie jest aż tak groźny, jakby się wydawało na początku, więc trzeba wracać do życia. A powiedz mi właśnie, ty jesteś taką kreatywną osobą i zawsze byłaś z tego zna- znana. Wkroczyłaś gdzieś tam do społecznej świadomości wielkim skandalem. Mam wrażenie, że to był skandal tak naprawdę bardziej rozdmuchany, ale też ze względu na to, że, że pierwszy reality show, który gdzieś tam odbił się ogromnym echem, w ogóle ludzie w Polsce nie wiedzieli, co to jest, więc dla wszystkich sam show biznes, czy no,
A ty wiesz co? Od razu przepraszam, e, czuję się wywołana do odpowiedzi, żeby było jas, e, jasno to powiedziane i to jest nieprawdopodobne, że dokładnie ten Big Brother, znaczy jakby w ogóle początki tego Big Brothera zapisały się gdzieś w pamięci ludzi, że ja wystąpiłam jakby w pierwszej części, ja wystąpiłam jakby już w trzeciej edycji, natomiast najgłośniejsze.
nie tak. Ale chyba najsłynniejsze, mam wrażenie. Mam wrażenie najsłynniejsze, bo chyba najbarwniejsze postaci też były w tej części i pamiętamy, ja tak naprawdę szczerze chyba tylko z tej edycji pamiętam osoby, które były, gdzie, a gdzieś tam wszyscy chyba oglądaliśmy i to było takie wielkie wow, że można podglądać kogoś, co teraz jest tak naprawdę gdzieś tam naturalnym, naturalną koleją rzeczą, rzeczy, jeżeli chodzi o telewizję, produkcje telewizyjne i ludzie robią na tym miliony. U nas w Polsce to się pojawiło i ty byłaś jedną z tych barwnych postaci i zastanawiam się, jak to było, jak wyszłaś, bo byliście oczywiście w izolacji w tym domu. Najpierw zacznijmy od, znaczy nie chcę się gdzieś tam specjalnie skupiać na tym, ale chciałam cię zapytać o jedną rzecz. Byliście zamknięci w tym domu, kamery was obserwowały, nie wiedzieliście pewnie tak naprawdę do końca, jak bardzo znani jesteście na zewnątrz i, i Maja gotuje, drodzy Państwo, Maja gotuje rosół, więc wybaczymy, trzeba pomieszać.
W ogóle, w ogóle tego nie widzieliśmy. Przepraszam bardzo, bo ja tu rosół rosół, rosół.
Wiesz co, chciałam cię właśnie o to zapytać, że ile miałaś lat wtedy? Jak...
dwadzieścia.
No właśnie, więc byłaś młodą dziewczyną, wychodzisz i nagle jesteś super rozpoznawalna, super znana, spotykasz się pewnie i z aplauzem, i z krytyką. Jak sobie z tym poradziłaś? Czy, czy gdzieś tam woda sodowa ci do głowy uderzyła? Czy myślałaś, o teraz mogę wszystko? Jak to wtedy wyglądało?
Przede wszystkim ja nie byłam w ogóle przygotowana na, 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 na to wyjście do rzeczywistości wtedy, bo to było miażdżące, powalające i To było tak, że ja byłam zostawiona sama sobie w tym wszystkim, tak naprawdę, nie mając zielonego pojęcia, jak to funkcjonuje, jak to działa i nie była to absolutnie komfortowa sytuacja. Ja w pewnym momencie y, rzeczywiście kompletnie jakby nie zgodziłam się z tym, w jaki sposób media mnie wykreowały, ponieważ tak jak słusznie zauważyłaś dzisiaj, gdybym ja weszła do programu i zdarzyłoby się to, co by się zdarzyło, co, to znaczy co się zdarzyło wtedy, to najprawdopodobniej w ogóle przeszłoby to bez echa i nikt nie, nie byłby w stanie zapamiętać mnie jako, jako, jako uczestnika tego programu. Natomiast no rzeczywiście no, w tamtym momencie można powiedzieć, że to w, w pewnym sensie zrewolucjonizowałam ten kraj pod względem seksualnym nieświadomie i też nie do końca jakby się zgodzę z tym, bo ja w swojej książce to opisuję, no ja też tutaj tak głośno nie mogę <laughs> mówić. Dzisiaj jestem matką, żoną, zupełnie mam inne wartości, priorytety, słowo odpowiedzialność ma inne znaczenie dla mnie. Ja myślę, że każdy z nas popełnia błędy. Ja nie byłam po prostu przygotowana na taki medialny lincz. Ze mnie zrobiono kozła ofiarnego. Mogłabym powiedzieć, że w pewnym sensie na swoją prośbę, natomiast tak jak opisuję w swojej książce, realizatorzy doskonale wiedzą, co wykorzystać, w jaki sposób to zrobić. Zresztą sama wiesz, bo pracowałaś również w telewizjach i mm, uderzyłam pięścią w stół i powiedziałam, nie może tak być. Natomiast faktycznie ja nie miałam odpowiedniej osoby w tym wszystkim, gdzieś pogubiona, która mogłaby mnie w jakikolwiek sposób prowadzić. Dzisiaj, będąc już w dużej mierze z boku tego wszystkiego i z inną świadomością, z większą dojrzałością, mam czterdzieści trzy lata, więc też inaczej funkcjonuję i myślę, to tak jak nasze matki zawsze mówiły, a jak gdybym ja miała tyle lat, co ty wtedy i ten rozum. No nie miałabyś, ja też bym nie miała, bo, bo po prostu gdyby tak było, no to wszyscy by byli po prostu fantastyczni i cudowni, natomiast uczymy się na swoich błędach, ale dzisiaj z perspektywy czasu ja doskonale po prostu wiem, jak to funkcjonuje. To jest niesamowite, bo ja będąc teraz w tej kwarantannie całej, ja też przeżyłam sobie te swoje takie małe katarzis i ja myślę, że ta cała pandemia spowodowała również takie myślenie o tym, że jednak my jesteśmy tu i teraz, opieramy swoje życie na tych dobrach materialnych, które, jak widzimy, kompletnie zawiodły. I co dalej w tej sytuacji? W Biblii jest napisane, szukajmy Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie nam dodane. I to jest prawda, jeżeli chodzi o moje życie. Bóg się nie pozwala z siebie naśmiewać. Jeżeli ja się do Niego przyznaję, On się przyznaje do mnie. I rzeczywiście ja jakby postawiłam sobie za cel, że teraz, kiedy ja się pojawiłam ponownie, to ja chciałabym przekazywać rzeczy, które są wartościowe i uskrzydlają ludzi w sensie takim, że dają im nadzieję na to, że mogą rzeczywiście coś zmienić w swoim życiu, a nie taki pustostan, który powoduje, że kręcimy się wokół własnej osi i zastanawiamy się właściwie, po co my tu jesteśmy, bo każdy z nas po coś tu jest i też jak zaczynamy mieć świadomość tego, że to jest jakby sytuacja przejściowa, bo jest coś ponad to wszystko. Ja myślę, że dzisiaj ten koronawirus pokazał to bardzo y, mocno i zweryfikował wiele osób, y, które zaczynają rozumieć, że nie tu i teraz i nie to, co tu mamy, te dobra doczesne, tylko jest coś więcej i co to jest, czy ja mogę to mieć i mogę to zmienić. Wielokrotnie też miałam pytania, słuchaj, co się zdarzyło w twoim życiu takiego, że właśnie jesteś spokojna, jesteś inna, jesteś po prostu odmieniona. No właśnie to stało się to, że Bóg jest żywy i realny i przychodzi do naszego serca i jest w stanie nas zmieniać, jeżeli my otworzymy się na to i powiemy, kurde, potrzebujemy tej zmiany, chcemy czegoś więcej niż tylko po prostu kręcenia się wokół własnej osi. I to chyba to.
I to chyba to i tym optymistycznym i myślę napawającym również nadzieją akcentem podziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę. Maja Frykowska z Warszawy, z kuchni, gotująca rosół, ogarniająca córkę, uśmiechnięta <laughs> kobieta pracująca.
Dokładnie tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie. Wszystkiego dobrego.